Sebastian, przedstaw się proszę na początek, powiedz, jaką firmę reprezentujesz i czym się w niej zajmujesz.
Reprezentuję firmę Qubsoft, nazywam się Sebastian Śnieciński. Moja firma zajmuje się produkcją i budową oprogramowania internetowego, a szczególnie wszystkich w naszych wdrożeniach staramy się automatyzować i integrować procesy biznesowe w firmach.
W trakcie Akademii E-Biznesu w Bydgoszczy mówiłeś o automatyzacji i optymalizacji procesów biznesowych z wykorzystaniem narzędzi informatycznych. Na początku więc pytanie ogólne. Od czego należy zacząć przy myśleniu o tym zagadnieniu w kontekście własnej firmy?
Na pewno na początku bardzo ważnym elementem jest zdefiniowanie potrzeb i określenie miejsca, w którym dana firma się znajduje i nakreślenia sobie celów, do których dążymy, tak? W tym kontekście opisujemy każde procesy, wybieramy te najbardziej istotne, które są dla nas bardzo ważne z punktu widzenia rozwoju firmy i na nich skupiamy się najwięcej i staramy się dopasować wszystkie narzędzia, które pozwolą nam je zautomatyzować i zoptymalizować.
Już samo stworzenie dokumentacji istniejących procesów biznesowych w firmie może być sprawą skomplikowaną. Czy możesz polecić jakieś narzędzia informatyczne, które mogłyby pomóc w tym zadaniu?
My nie korzystamy z jakichś bardzo specjalistycznych narzędzi. Ważne jest to, żeby stworzyć zespół, który będzie współpracował z osobą, która będzie prowadziła dany projekt. Ważne jest to, żeby się nie ograniczać, spisywać sobie wszystkie elementy, nie wyłączać ich na pierwszym etapie, bo później bardzo często one się przydają w kolejnych realizacjach.
Załóżmy, że ja jako właścicielka firmy chciałabym zautomatyzować określone procesy i mam pomysł na oprogramowanie, którego mogłabym użyć. Czy lepiej całkowicie zlecić wdrożenie tego pomysłu firmie zewnętrznej, czy może lepiej jest realizować je własnymi siłami? A jeżeli chciałabym zlecić, to właściwie czym powinnam się kierować w wyborze konkretnej, odpowiedniej firmy?
To jest wszystko uzależnione od tego, jakim zespołem dysponuje dana firma. Bardzo często firmy nie posiadają wykwalifikowanej kadry, która jest w stanie poprowadzić cały projekt, ale bardzo ważne jest stworzenie przynajmniej minimalnego zespołu, który koordynuje pewne elementy, a wybierając firmę zewnętrzną na pewno trzeba zwracać uwagę na to, jakie miała doświadczenie, w jaki sposób buduje ofertę i co jest w stanie nam zaoferować.
Podstawowe pytanie, jakie często nasuwa się już przy wyborze software'u, to wersja pudełkowa czy dedykowane oprogramowanie. Jaka jest Twoja opinia? Czy lepiej wybierać standardowe rozwiązania i liczyć się z koniecznością ich kustomizacji, czy może od razu zdecydować się na pisanie software'u zupełnie od podstaw?
Wszystko jest uzależnione od celów, jakie sobie postawimy. <clears throat> Przy prostych wdrożeniach moim zdaniem nie ma konieczności kupowania jakichś bardzo dedykowanych rozwiązań, ponieważ to jest bardzo kosztowne. Natomiast przy specjalistycznych, przy firmach, które potrzebują jakichś dedykowanych rozwiązań, tak, które mają Tak ułożone procesy biznesowe, których nie jesteśmy w stanie ująć rozwiązaniami standardowymi. Jak najbardziej dedykowane rozwiązania są tutaj wskazane. Ja jestem zwolennikiem takiej drogi mieszanej. My pracujemy w ten sposób, że tworzymy pakiety pewnych rozwiązań, które później ewoluujemy, tak? Rozwijamy. Wraz z danym rozwiązaniem będzie mogło rosnąć razem z rozwojem firmy i procesów, które się również zmieniają w czasie. Tak? Więc to jest bardzo ważne, żeby to oprogramowanie było skalowalne i dało możliwość dalszego rozwoju.
Wdrożenie dużych systemów B2B nie jest sprawą prostą i chyba każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę. Czy więc są jakieś metodyki zarządzania projektem, szczególnie przydatne i polecane w kontekście implementacji systemów B2B?
Na pewno jest wiele takich metodyk. My osobiście akurat nie używamy żadnej takiej typowej metodyki zarządzania projektem. Mamy swój system wypracowany, który bardzo dobrze sprawdza nam się w takich realizacjach i to jest dla nas podstawą w pracy. Mamy swój podział obowiązków w firmie, specjalne role określone w współpracy z klientem i na tym bazujemy po prostu.
Właściciele firm bardzo często denerwują się opóźnieniami i przekroczeniem budżetów w projektach wdrożeniowych. Czy znasz jakieś wskaźniki w kontekście systemów B2B mówiące o średniej ilości opóźnień, zmiany budżetu, wdrożeń zakończonych sukcesem?
Wskaźników takich nie znam, nie jestem w stanie przytoczyć żadnych statystyk. Natomiast jeśli chodzi o opóźnienia i przekroczenia budżetów, to jest uzależnione od tego, jaka została praca wykonana przed rozpoczęciem pracy nad takim projektem. Często nie doszacowujemy pewnych elementów lub staramy się je ukryć. My podchodzimy do tego w ten sposób, że na samym początku rozmawiamy o tym, co chcielibyśmy zrobić, wybiegamy nawet troszkę do przodu z pewnymi elementami. To daje nam to bezpieczeństwo, że podczas pracy nie czekają na nas niespodzianki. Wiemy dokładnie, co potrzebujemy zrobić, w jakim miejscu. Czasami technologicznie są różne niespodzianki i zdarzają się w jakichś tam elementach. Natomiast nie było jakichś nigdy większych opóźnień czy większych przerostów budżetów, na które musieliśmy reagować.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki śliczne.